Włoska Akademia Kulinarna i Tefal, co robimy mięso wołowe kurki, no zobaczymy razem. Nowe noże Tefal Ever-Sharp Pro, posiekamy gałązki pietruszka. Patelnia, oliwa extra vergine, czosnek, pietruszka, niska temperatura. Noże zawsze ostre dzięki zabudowana oszałka. Kroimy mięso na małe kawałki i położymy do papier do pieczenia. Czak, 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 rozbijamy mięso, dopóki mamy jeden fajny plastr, jak duże carpaccio. Kroimy kurki na małe kawałki i dajemy do nasza patelnia. Trochę mieszu, mieszu. Solimy i gotujemy. Teraz do nasze carpaccio skóra cytryna, sól, pieprz, parmigiano reggiano, szczypiorek, suszone pomidora. Już kurki są gotowe, trochę rukola, kiełki pora i nasze kurki. W pomoc papierów zawijamy i naciskamy i formujemy taki fajnie rolada, gdzie położymy do deska do krojenia i dzięki naszej super ostry nóż kroimy małe kawałki. Teraz możemy tylko serwować. Nowy zestaw noży na super cenie, więcej przepisu na aplikację MyTefal. Jak zawsze buonissimo. Ciao!